Znajdujemy się w województwie dolnośląskim, w powiecie jaworskim, w samym Jaworze. Nazywam się Dariusz Smyk, prowadzę gospodarstwo dwustuhektarowe. Produkcja jest typowo roślinna, przewagą z pszenicy, rzepaku, jęczmień browarny. Prowadzone jest przeze mnie około czterdziestu lat już. Odziedziczyłem gospodarstwo oczywiście po dziadku z, z sytuacją taką, że, że nawet nie byłem jeszcze pełnoletni, aczkolwiek poukładało się to tak, że dopiero jak, jak skończyłem osiemnaście lat, dopiero przejąłem to gospodarstwo. No, zaczęło się gospodarstwo od pięciu i pół hektara. Jak sobie z tym radzę? Nieraz sam się zastanawiam gdzieś tam wieczorem, jak usiądę, jak sobie z tym radzić, no ale przy wsparciu żony, syna, córki nie ukrywam, że, że, że to jakoś tam daje radę. No, gospodarstwo de facto jest rodzinne, no, prowadzę, jak to się mówi, z żoną, z synem. Oczywiście mam jednego pracownika stałego, który, bo sam bym sobie z wszystkim nie poradził, jakby nie było, pole są rozrzucone po trzech gminach. No i w taki sposób sobie dajemy jakoś radę. Aczkolwiek jest dość fajnie. W dwa tysiące trzecim zakupiony został traktor John Deere mocy stu piętnastu koni. Typ jego, jak dobrze pamiętam, sześćdziesiąt pięć dwadzieścia premium. Do dzisiaj służy w gospodarstwie. Jest to maskotka gospodarstwa i szczerze powiem Państwu, że jak ja to nazywam po swojemu, ten traktor ma dożywocie w tym gospodarstwie. On po prostu nie wyjedzie. <laughs> No i tak się zaczęło. No, zaczęło się dobra współpraca z John Deerem tylko z tego tytułu, że była wyspecjalizowana załoga tam. No nie ukrywam, że gdzieś, ta, gdzieś tam żeśmy się po prostu dobrze poczuli razem, no i tak do dzisiaj to trwa. No. Nie ukrywam, że w tej chwili jest już to piąty jakiś tam zakupiony traktor. Kombajn przyjechał de facto już drugi, w tej chwili jest T sześćset siedemdziesiąt i. Pierwszy był W pięćset czterdzieści, bardzo klasowy kombajn, bardzo konkretny. Co się wydarzyło, dlaczego nastąpiła zmiana? Muszę powiedzieć tak, specyfika w tej chwili naszych pogód jest niesamowita, dlatego że tak, mamy dwa trzy dni pogody konkretnej, bardzo dobrej, a później przychodzi załamanie i nagle dochodzi do sytuacji takiej, że to załamanie nie jest takie jak dwadzieścia pięć lat temu, że spada dwa, trzy, cztery litry wody i kosimy dalej. Dzisiaj załamanie pogody po dobrej pogodzie spada dziesięć, pięćdziesiąt litrów. No i wtedy wiadomo, nasza jakaś, jakość zbóż i tak dalej jest katastroficzna. Także czekamy na to de facto dziesięć miesięcy, a jest problem.
Zdjęcie z pola w przeciągu jednego dnia, dziesięciu godzin pracy tego kombajnu. Proszę sobie wyobrazić, zdjęliśmy trzysta trzydzieści ton zboża w moim gospodarstwie z przejazdami, bo to nie było w jednym kawałku, powiedzmy, pole. trzysta trzydzieści ton, dziesięć godzin. Temat G P S-u, tego precyzyjnego, jak to się mówi, prowadzenia maszyny. Gdyby, gdyby go nie było, na pewno nie byłoby tej wydajności i na pewno było to zużycie paliwa dużo większe. To robi też właśnie tą wydajność i robi, jak to się mówi, zużycie paliwa. Bez tego ten kombajn po prostu na pewno nie byłby tak precyzyjny. No jestem akurat też gdzieś tam kredytowany na, na zakup tej hali, wybudowanie. No i jak to się mówi, ta kołdra finansowa nie była gdzieś tam za, za duża u mnie, ale kombajn został zakupiony w bardzo do korzystnych, y, y, finansowaniu. Jest to kredyt fabryczny z zerowym oprocentowaniem, to jest podstawowa rzecz, oprocentowaniu stałym. Także dzisiaj praktycznie to, co zostało kupione i zakontraktowane przeze mnie, jest to praktycznie tylko sam spłacam kapitał. Ale co dalej? Zobaczymy w każdym razie. Na pewno jestem bezpieczny.